Siema moi drodzy, chcielibyśmy was wszystkich serdecznie zaprosić dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego, to jest sobota, niedziela, nad zalew z okazji rozpoczęcia wakacji. Będzie się działo!
Sobota, tutaj na plaży wystawimy leżaki, będą parasole, będziecie mogli się wylegiwać, bawić razem z nami, ale najważniejsze to godzina dwudziesta druga.
Zapraszamy wszystkich na naprawdę wyjątkową imprezę plenerową, którą dla Was tutaj przygotowaliśmy. A w niedzielę startujemy także od południa. Zapraszamy dorosłych z pociechami, z dziećmi, bo dla nich też przewidujemy masę atrakcji.
Będzie animatorka, która będzie prowadziła różne konkursy, zabawy. Oprócz tego będzie babeczka z koniami, tak.
Będą kucyki,
Będzie można się y, karnąć na koniu, y, będą kłady.
będzie można postrzelać.
Tak.
A ja będę spał pod namiotem, tam i pilnował jak coś.
Tak. <laughs> Jednak niedziela się na tym nie kończy, bo przewidujemy również około godziny szesnastej startujemy z występami na żywo.
Nasz event kończymy w niedzielę wieczorem dużym ogniskiem, będzie biesiadnie.
Kamienna Góra nie śpi, wystarczy wyjść z domu. Zobaczcie sami.
Siemanko, z tej strony Barto. Słuchajcie, znajdujemy się na Kamza Bike Parku, gdzie chłopaki tutaj u mnie za plecami sobie śmigają na rowerkach. Yy, mają fajną zajawę, dlatego zapraszamy was do spędzania aktywnie teraz czasu przez całe wakacje. Będziemy tu robić szkolenia. I w sobotę zapraszamy na Zalew, gdzie odbędzie się zajebista impreza. Wakacje w mieście dwa tysiące siedemnaście, nie? Zapraszamy, będzie petarda.
Siemanko wszystkim, nazywam się Łukasz Mućwicki, jestem zastępcą dowódcy grupy A K S W I S. Przywitajcie się, chłopaki.
Siemanko!
Jeżeli ktoś chciałby z Was do nas dołączyć, nie ma problemu, możecie się z nami kontaktować. To jest nasza zajawka. Zapraszamy Was w sobotę na Kamiennogórski Zalew. Będzie się działo. Zgadza się, chłopaki?
Tak!
Siemanko, z tej strony Kuba, zespół Porażeni.
Cześć.
Rock and roll w Kamiennej Górze płynął od zawsze, ja to wiem, ja to czuję. Dlatego nie siedźcie w domu, wychodźcie z niego, grajcie na instrumentach, rozwijajcie się, bo to jest wam potrzebne. Jeżeli ktoś ma ochotę nauczyć się grać na perkusji, zapraszam do mnie. Znajdziecie mnie na Facebooku Kuba Wiktor. Chłopaki na weekend organizują świetną imprezę, więc wspierajmy ich i wpadajmy z rodzinami, z babcią, dziadkiem, z kotem i szynszylem.
Wakacje w mieście dwa tysiące siedemnaście Zalew!
Dzień dobry, tu Kornelia. Zapraszam wszystkie dzieci w niedzielę nad Zalew. Będzie du- dużo dobrej zabawy.
Paren, reggae, Czepo.
Mol.
Słuchajcie, to jest początek wakacji, tego nie możecie po prostu przegapić.
Musicie tam być, takiego eventu hip-hopowego jeszcze chyba nie było u nas w mieście.
Zalew wyremontowali, a my go przerobimy na hip-hop space.
Odmulmy naszą scenę hip-hopową.
Wakacje w mieście dwa tysiące siedemnaście!
Yo!
Siemano, śrubokręty są z wami, wakacje dwa tysiące siedemnaście. Przychodźcie nad zalew.
Wakacje w mieście dwa tysiące siedemnaście, nie ma mulenia w domu. Słuchajcie, to jest w ogóle temat zapomniany. Nie ma siedzenia w domu. Epoka komputerów w tym momencie się kończy. Jest zajawka, jest zabawa nad zalewem i tak mamy spędzać czas. Jestem Jarek, to jest Daniel. Cześć wam. Jesteśmy tancerzami. Jest szansa za tydzień się spotkać w fajnym klimacie. Będzie wielu zajawkowiczów. No i między innymi my nad zalewem chcemy rozłożyć matę wraz z głośniczkiem. Będziemy sobie tańczyć.
Mamy nadzieję, że zarazimy więcej ludzi.
Co mogę więcej powiedzieć? No życie jest piękne.
Siemanko, nazywam się Paweł Oleksy, jestem instruktorem w klubie Contender Kamienna Góra. Właśnie się znajdujemy w klubie, w głównej siedzibie. Chcieliśmy Wam pokazać w ramach organizowanego projektu, że istnieją fajne alternatywy na organizację wolnego czasu dla młodzieży, dla dorosłych. Można do nas dołączyć tak naprawdę przez cały rok, natomiast przez wakacje też mamy specjalną akcję i zachęcamy wszystkich serdecznie, żeby wzięli udział. Zapraszamy na zalew, będziecie mogli zobaczyć inne możliwości spędzania wolnego czasu.
I moi drodzy, nie mówcie, że w mieście nic się nie dzieje, bo się dzieje. I będzie się działo.